Cześć, mam na imię Tomek. Dziś pokażę Wam, jak łatwo przyciąć wysokie gałęzie na drzewkach owocowych za pomocą super teleskopowego sekatora bardzo dobrej firmy. Zapraszam na oglądanie tego odcinka.
Nagrywaj. Aż to obetniemy całe. Grubsze gałęzie ciężko się tnie, ale cieńsze idą lżej. Bardzo fajny sposób na obcinanie długich gałęzi. Teraz przejdziemy z drugiej strony, bo tam jest wyżej. Lepsze podejście. I to najwyższe. I została jeszcze jedna. I tu jeszcze jedna. I jeszcze ostatnia. I kończymy.
Dziękuję za uwagę i pozdrawiam. Sekator w akcji.